Dwudziestego piątego czerwca. Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy uderzeniem rakietowym zniszczyły sto dziesięć dronów okupanta, trzech specjalistów od bezzałogowych statków powietrznych i sto dziesięć samych dronów zostało zniszczonych przez Siły Zbrojne Ukrainy w wyniku uderzenia rakietowego na poligon wojskowy Ośrodka Szkolenia Obrony Powietrznej, jednostki wojskowej rosyjskich okupantów w mieście Jejsk, Terytorium Krasnodarskie Federacji Rosyjskiej. Dziś okazało się, co dokładnie zostało tam zniszczone. Zniszczono dwadzieścia irańskich kamikadze „Shahed”, pięćdziesiąt rosyjskich amunicji zaporowych „Lancet” i czterdzieści dronów rozpoznawczych „ZALA”. Zlikwidowano co najmniej trzech instruktorów i specjalistów z fabryki montażu dronów w Jełabuzie, Tatarstan. Nazywają się Gunya, Sadreev i Kazhanov. Prawdopodobne są także ofiary wśród żołnierzy, ale nie ma na ten temat żadnych danych. Atak został dokonany przez dwa pociski manewrujące nieznanego typu. Były to ukraińskie R trzysta sześćdziesiąt Neptun. Poinformował o tym wcześniej Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy. Spadochroniarze wojsk ukraińskich zniszczyli kolumnę czołgów okupantów w pobliżu Maryinki. Myśliwce czterdziestej szóstej Oddzielnej Brygady Lotnictwa Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli szturmowy konwój pancerny ze zwiadem rosyjskich okupantów, składający się z trzech czołgów, bojowego wozu piechoty i lekko opancerzonego ciągnika wielofunkcyjnego. Służba Public Relations jednostki poinformowała o tym na Facebooku i Telegramie, publikując odpowiedni film zmontowany z materiałów zarejestrowanych zarówno przez drony kamikaze, jak i bezzałogowe statki powietrzne. Sądząc po nagraniu, główną siłą uderzeniową ukraińskich obrońców była amunicja zaporowa, po kilka na każdy pojazd. Choć nie można też wykluczyć działania artylerii i min przeciwpancernych. Jednak grille i włoki przeciwminowe nie uratowały wroga. Z wcześniejszych wiadomości wiadomo, że czterdziesta szósta Brygada walczy w kierunku Kurachowa, dawniej Maryńskiego. Zełenski usunął ze stanowiska generała Sodola. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski podjął decyzję o zastąpieniu generała Jurija Sodola na stanowisku dowódcy Połączonych Sił Sił Zbrojnych Ukrainy generałem Andrijem Hnatowem. Głowa państwa ogłosiła to w swoim wieczornym przemówieniu wideo. Stało się to na tle skandalu. Wniosek o Sodol napisał szef sztabu Brygady Azowskiej Bohdan Krotewych, Byk.
Krotewycz zarzuca generałowi przekroczenie swoich uprawnień służbowych i nieumiejętne dowodzenie wojskami, co doprowadziło do utraty dużej części terytorium Ukrainy i prosi o sprawdzenie dowódcy pod kątem współpracy z wrogiem. Chęć składania zeznań w tej sprawie wyraził także szef sztabu brygady Azow. Ale nie on był pierwszy. Na przykład w maju autorytatywny wolontariusz i bloger pierwszej linii Serhii Sternenko, według bojowników pierwszej linii nadal otrzymują od niego więcej dronów kamikadze niż od państwa, przejechał dowódcę grupy operacyjno-strategicznej Chortyc żołnierzy Jurij Sodol. Na swoim kanale Telegram Serhii Sternenko faktycznie oskarżył generała o nieuzasadnione straty personalne. Ta nominacja to katastrofa kadrowa. Trudno było sobie wyobrazić gorszego kandydata, któremu nie zależało na życiu żołnierza. Pułkownik Łapin ze Służby Federalnej Rosji został zlikwidowany. W wyniku działań wojennych wyeliminowano jednego z szefów Służby Granicznej Federalnej Służby Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej w obwodach Biełgorodu i Woroneża, czterdziestosiedmioletniego pułkownika Oleksija Iwanowicza Łapina, znak wywoławczy Zvezda. Poinformował o tym bloger i ukraiński patriota z okupowanego Doniecka Nekromancer, który monitoruje nekrologii w rasistowskich środkach masowego przekazu, resortowych zasobach medialnych i sieciach społecznościowych zwolenników rosyjskiego pokoju. Najeźdźcy całkowicie zajęli wieś Nowo-Oleksandriwka. Dziś rosyjscy najeźdźcy ostatecznie zajęli wieś Nowo-Oleksandriwka na drodze do szosy Pokrowsk, Kostianiniwka na północnej ścianie kierunku Pokrowsk, dawniej Awdiwka. Na dzień dzisiejszy Rosjanie próbują zdobyć przyczółek na zachodnich obrzeżach wsi. Siły obronne Ukrainy dokonują zniszczenia siły roboczej, aby powstrzymać dalszy postęp. Z skupisk ludności do szosy Pokrowsk-Kostiantyniwka pozostała tylko Wozdwiżenka. Wcześniej wróg pewnie kontrolował trzy czwarte osady. Reszta, część zachodnia, znajdowała się w szarej strefie aktywnych walk. Oznacza to, że natarcie agresora raczej nie będzie znaczące. Jednak odległość do tego samego toru stała się mniejsza niż siedem kilometrów. Ważne jest zatrzymanie dalszego natarcia wroga, ponieważ w pewnym stopniu sytuacja pod Ocheretynami się powtarza. W tym momencie siły trzech brygad i oddelegowanych jednostek powstrzymują główny atak, wytracając swój potencjał, a flanka pęka. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.